Dokładnie 76 lat temu na dworcu kolejowym w Krzyżu Wielkopolskim czerwonoarmiści zabili Feliksa Świątka. 23-latek zginął tylko dlatego, że chciał pomóc uwięzionym przez żołnierzy pracownikom kolei. Pamięć o tym czynie do dziś pielęgnują lokalni historycy, społecznicy i kolejarze. Wojciech Wysopal.
To właśnie tu 9 września 1945 roku doszło do tragedii.
FeliksŚwiątek, z tego co wiemy, podchodzi do pociągu, próbuje pertraktować, negocjować z czerwonoarmistami, wtedy padają strzały. FeliksŚwiątek pada, próbuje się podnosić, zostaje dobity, jak to wspominają widzący to ludzie, żelazem, czyli prawdopodobnie bagnetem.
FeliksŚwiątek zginął, bo próbował ratować porwanych przez czerwonoarmistów strażników ochrony kolei.
Mówiono o jakichś bandach, mówiono o jakiejś próbie grabieży. Choć oficjalnie nie można było, to ludzie wiedzieli, co się wydarzyło i ta pamięć o tym wydarzeniu w nich tkwiła.
FeliksŚwiątek został pochowany na krzyskim cmentarzu. Pogrzeb zabitego sokisty stał się antysowiecką manifestacją.
Dla społeczności to wydarzenie było takim pewnym manifestem patriotycznym, jak i też manifestem o nastrojach antysowieckich, antybolszewickich.
Przez wiele lat nie wolno było mówić o tym, co wydarzyło się na krzyskim dworcu.
Przez lata funkcjonariusze Straży Ochrony Kolei przekazywali sobie tą historię ustnie, przez co pewne ważne elementy tej historii zostały zatarte.
Teraz to się zmieni, bo w Poznańskim Archiwum Państwowym odnaleziono dokumenty potwierdzające wydarzenia z 1945 roku.
Zachował się telefonogram, który został złożony przez jednego z milicjantów, którzy pełnili służbę w Krzyżu, który relacjonował przebieg tych wydarzeń. To jest jakby najbardziej taki bezpośredni dokument, który świadczy o tym wydarzeniu.
By utrzymać pamięć, niedawno mieszkańcy Krzyża Wielkopolskiego i strażnicy ochrony kolei ufundowali nową płytę na grobie Feliksa Świątka. Przygotował Wojciech Wysopal.